Był to pierwszy dzień lutego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy świat Formuły jeden zatrzymał się na chwilę. Niemożliwe właśnie się spełniło. Lewis Hamilton, siedmiokrotny mistrz świata, ogłosił swoje pożegnanie z Mercedesem, by dołączyć do Ferrari. Trzęsienie ziemi w padoku, sportowe wstrząs, którego nikt nie mógł zignorować. Ale to, co wydawało się początkiem marzenia, w ciągu kilku miesięcy przekształciło się w coś zupełnie innego. Może nawet gorszego niż koszmar. Poczekaj chwilę, zanim opowiem ci wszystkie szczegóły. Zapisz się do kanału, zostaw łapkę w górę, jeśli naprawdę kochasz Formułę jeden i napisz nam w komentarzach, czy uważasz, że ten ruch Hamiltona był odważny, czy całkowicie błędny. Bo dziś mówimy o bombie, która wybuchła w Maranello. Zaledwie dwa dni po oficjalnym ogłoszeniu Hamilton przerwał milczenie, publikując wiadomość na Instagramie. Słowami pełnymi emocji i nadziei napisał: Nadszedł czas na nowy początek, nowy rozdział. Ten sam skok w pustkę, który wykonałem w roku dwa tysiące trzynastym z Mercedesem. Wtedy niewiele osób rozumiało mój wybór, ale miałem rację. I z tym samym duchem podchodzę dziś do tej nowej przygody. Ale patrząc na to, jak potoczyły się sprawy, te słowa wydają się dziś tragicznie przedwczesne. Bo rzeczywistość roku dwa tysiące dwudziestego piątego, przynajmniej jak dotąd, była znacznie trudniejsza niż mógłby sobie wyobrazić nawet najbardziej pesymistyczny kibic. Po trudnym początku Hamiltonowi udało się osiągnąć jedno zadowolenie. Zwycięstwo w wyścigu sprintowym w Chinach. Mały błysk w sezonie pełnym cieni. A reszta? Zero podium. Trzy kolejne eliminacje w Q jeden. Średnia kwalifikacji, która regularnie widziała go startującego z dziewiątej pozycji, podczas gdy jego kolega z zespołu Charles Leclerc krążył wokół piątej. Łącznie osiemdziesiąt dziewięć punktów mniej niż Monakijczyk. Odległość, która waży jak kamień młyński. Ale dlaczego Hamilton wybrał właśnie ten moment, by opuścić Mercedes? Dlaczego nie poczekał do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, kiedy wszystko się zmieni wraz z nowym regulaminem? Według wielu ekspertów mógł negocjować wcześniej i przybić do Maranello w idealnym momencie, z nowym samochodem, nowymi silnikami i generalnym resetem dla wszystkich. Zamiast tego przyspieszył. Niektórzy w padoku zaczynają sugerować, nieoficjalnie, że Hamilton nie docenił sytuacji wewnętrznej w Ferrari. Włoska ekipa, wychodząca z huśtawkowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, wydawała się być w poprawie, ale w rzeczywistości wchodziła właśnie w fazę głębokiej transformacji. Zespół poszukujący tożsamości. Trudny teren nawet dla uznanego mistrza. Jednak była w tym logika. Hamilton chciał przyczynić się do rozwoju nowego projektu. I częściowo mu się to udało.
Kierownica Ferrari rok dwa tysiące dwudziesty szósty została już przeprojektowana zgodnie z jego radami. Ale ten techniczny wpływ zderza się z o wiele trudniejszą rzeczywistością. Wyniki nie przychodzą, a napięcie wewnątrz zespołu rośnie. Relacja z jego inżynierem Riccardo Adamim była często w centrum dyskusji. Nie trudno teraz zobaczyć, jak obaj komunikują się chłodno nawet w najważniejszych fazach weekendu. I chociaż przepisy techniczne zmienią się radykalnie za kilka tygodni, nie wystarczy nacisnąć przycisku, by wszystko zresetować. Potrzeba czasu, a przede wszystkim potrzeba harmonii. Tej, która na razie wydaje się brakować. Problem nie jest tylko techniczny, ale także mentalny. Hamilton skończył czterdzieści lat i chociaż jego forma fizyczna jest wciąż imponująca, wyzwania adaptacji do nowego środowiska, nowej filozofii pracy i młodego, głodnego partnera zespołowego jak Leclerc wcale nie są proste. Jedna statystyka szczególnie niepokoi obserwatorów. Średnia pozycja na koniec każdego okrążenia. Hamilton kończy średnio siódmy, podczas gdy Leclerc utrzymuje się blisko piątej pozycji. Różnica, która w całym sezonie przekształca się w dziesiątki straconych punktów. Według głosów bliskich zespołowi, niektórzy członkowie personelu zaczęli wątpić, czy siedmiokrotny mistrz jest naprawdę właściwym kierowcą do prowadzenia czerwonego w nowym cyklu technicznym. Niektórzy mówią, bez potwierdzenia, że kontrakt mógłby zostać renegocjowany, jeśli w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym sprawy się nie zmienią. Ale jest też druga strona medalu. Ta nadziei. Bo jeśli Ferrari uda się mocno rozpocząć nowy cykl regulacyjny, jak już miało miejsce w roku dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące dwudziestym drugim, Hamilton mógłby nagle znaleźć się w walce o ósmy tytuł. I wtedy całe to cierpienie wydawałoby się tylko długą preambułą do chwały. Ale pytanie, które wszyscy sobie teraz zadają, jest inne. Czy Hamilton naprawdę jeszcze w to wierzy? Czy może już myśli, że ten ruch był błędem? Wielu w padoku czyta w jego ostatnich wypowiedziach chłodniejszy ton, niemal zdystansowany. Inni widzą oznaki rosnącej frustracji. A są tacy, którzy twierdzą w sposób spekulacyjny, że on sam zaczął wątpić w projekt Ferrari. Ale ile z tego jest prawdą? A ile jest owocem presji medialnej? Wkrótce się dowiemy. Zima między sezonem dwa tysiące dwudziestym piątym a dwa tysiące dwudziestym szóstym może być najważniejsza w karierze Lewisa Hamiltona. Po roku przeżytym między trudnościami, niespełnionymi oczekiwaniami i rosnącą presją wewnętrzną, każdy wybór dokonany w najbliższych tygodniach będzie kluczowy. Nie chodzi tylko o odzyskanie formy fizycznej, która pozostaje dobra pomimo ukończonych czterdziestu lat, ale przede wszystkim o odbudowanie zaufania. Zaufania do siebie, zaufania do zespołu, a przede wszystkim wzajemnego zaufania między nim a środowiskiem, które dotychczas wydawało się witać go z szacunkiem, ale nie z pełną integracją.
Ferrari ze swej strony będzie musiała zmierzyć się z prawdziwą transformacją organizacyjną i techniczną. Nowe zasady roku dwa tysiące dwudziestego szóstego obiecują kompletny reset, ale nic nie gwarantuje, że wszystkie zespoły zaczną od tego samego poziomu. Pierwsze testy w styczniu w Barcelonie już dadzą wyraźny kierunek, kto lepiej pracował podczas zimy. I w tym wszystkim Hamilton nie może sobie już pozwolić na błędy. Ferrari potrzebuje lidera na torze i poza nim, punktu odniesienia. Ale do tej pory ta rola pozostała w rękach Charlesa Leclerca, który zakończył rok dwa tysiące dwudziesty piąty znacznie silniej, zdobywając podia i pokazując stałość, której Hamiltonowi brakowało. Plotki zaczynają się nasilać. Według niektórych insiderów padoku już trwają wewnętrzne dyskusje w Maranello o tym, jak zarządzać parą kierowców w perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego siódmego. Nie ma potwierdzeń, ale niektórzy szepczą, że jeśli Hamilton nie poprawi się wyraźnie już w pierwszych sześciu wyścigach, zespół może rozważyć zmianę kierunku. Jednak nie wszystko stracone. Jeśli spojrzymy na niedawne przykłady, takie jak Fernando Alonso, który w wieku czterdziestu czterech lat wciąż ściga się na najwyższym poziomie, możemy zrozumieć, że wiek nie jest definitywną przeszkodą. Liczy się motywacja, przygotowanie i właściwe środowisko. A Hamilton wielokrotnie w swojej karierze pokazał, że potrafi zareagować w najbardziej krytycznych momentach. Pytanie brzmi, czy będzie w stanie zrobić to jeszcze raz, w zupełnie nowym scenariuszu i z nigdy wcześniej niedoświadczonymi presjami? Wielu analityków widzi w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym możliwe odrodzenie dla Ferrari. Nowe regulacje aerodynamiczne i silnikowe oferują rzadką szansę na zniwelowanie dystansów z Red Bull i Mercedesem. A jeśli czerwony potrafi wykorzystać techniczne doświadczenie Hamiltona w testach, początkowy rozwój bolidu może być decydujący. I podczas gdy fani się dzielą, Hamilton nadal pracuje w ciszy. Mówił niewiele w ostatnich tygodniach. Żadnych postów, żadnych publicznych oświadczeń, tylko kilka zdjęć podczas treningów, zagadkowa wiadomość o pozostaniu skupionym i niewiele więcej. Są tacy, którzy interpretują tę ciszę jako sygnał całkowitej koncentracji. Inni natomiast odczytują w niej wewnętrzną wątpliwość. Może sam Hamilton zadaje sobie pytanie, czy to wszystko nadal jest warte. Bo prawda jest taka, że po ponad dwudziestu latach kariery, po siedmiu tytułach mistrzowskich, po rekordach bitych wszędzie, co jeszcze pozostaje do udowodnienia? Może właśnie to, że nawet w najtrudniejszych momentach, nawet gdy wszyscy zaczynają wątpić, nawet gdy samochód nie jedzie, zespół chwieje się, a oczekiwania ważą jak góry. To właśnie wtedy widać prawdziwą wielkość mistrza. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty będzie rokiem decydującym. Dla Ferrari, dla Formuły jeden, ale przede wszystkim dla Lewisa Hamiltona. A my będziemy tutaj, by o tym opowiadać. Każdy krok, każdy zakręt, każdą polemikę, każde zwycięstwo lub każdy upadek.
Bo czy chodzi o triumfowanie czy walkę, to jest Formuła jeden, która nas wzrusza. Ta nieprzewidywalna, ludzka, prawdziwa. Dziękuję, że dotarłeś do końca tej opowieści. Jeśli spodobała Ci się ta treść, zostaw łapkę w górę, zapisz się do kanału, żeby nie przegapić żadnej aktualizacji i napisz nam tutaj w komentarzach. Czy Hamiltonowi uda się zrehabilitować w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, czy będzie to koniec jego legendy w czerwonym? Do następnego razu. I niech światła zawsze zmieniają się na zielone.